Dzisiaj spojrzymy sobie na nasze pozycje z grupy. Nasze pozycje z grupy, którymi dzieliłem się gdzieś tam publicznie, bo uważam, że biznesy zwłaszcza, myślę, są dla osób <laughs> wszelakich jakby związanych czy niezwiązanych z inwestowaniem czymś interesującym i czymś, co jest rozsądne. Ether również uważam do pewnego momentu cenowego. A o Ethereum też sobie powiemy, tak? A o drugiej kryptowalucie. Dobra, zaczniemy od Dimitry, czyli tokena, który swego czasu performował najlepiej w naszych portfelach. Dimitrę skupowaliśmy od stycznia tego roku, czyli no właśnie w tych cenach tutaj, w okolicach 3 centów, 3,5 centa bardziej, czy tam 4 centy. Maksymalnie za 4 centy mogliśmy kupować. W krótkim takim sum-upie Dimitry, no uważam, że jesteśmy blisko dołka, tak? Ten dołek już się formułuje w moim odczuciu. Dlaczego? Dlatego właśnie tu zaznaczyłem właśnie nawet to miejsce tym czerwonym kolorem. To jest takie turbo dobre buy, określiłbym to. Patrząc z perspektywy analizy technicznej, bo w fundamenty tutaj nie wchodzę, w makro również nie będę wchodził w tym nagraniu, bo no, za dużo by nam zeszło. Dużo się mówi o recesji, dużo się mówi o słabości gospodarki, o tym, że będą obniżać stopy, że chcą obniżać szybciej stopy procentowe, bo gospodarka po prostu tego nie wytrzyma, będzie recesja. Może tak być, oczywiście. No niemniej, patrząc na 100 lat historii rynków, to jak ktoś nie ma ekspozycji żadnej na rynki, czy to akcje, czy krypto, no to jednak po prostu lepiej tą ekspozycję mieć. Tak więc tak to zostawię, niezależnie od tego, czy będzie recesja przez kolejne 4 lata, czy też nie. No i dobrze, więc jakie biznesy będziemy sobie omawiać, o tym zaraz. Na razie zaczniemy sobie od krypto, tak więc jedziemy, bo już są 2 minuty, widzę. Więc myśmy na grupie skupowali sobie właśnie, jak sobie tutaj spojrzymy do tej linii, czyli do 4 centów. Skupowaliśmy ten token. Oni siedzą w agrokulturze, tak jak mówiłem, nie będę się opierał tutaj na fundamentach, tylko sobie szybko przelecimy właśnie przez plusy stosowania AT w inwestowaniu długoterminowym. Plusy stosowania długoterminowego AT, tak bym to określił, bo tutaj minimalny interwał to jest daily na krypto, także tak to wygląda. No i okej. Jak prezentuje się ta Dimitra? No właśnie tutaj, kiedy zaczęło się Oj, kiedy zaczęła się te turbo wzrosty, powiedzmy, na krypto, no to Dimitra zrobiła w 2 miesiące praktycznie od tych naszych, no myśmy tutaj właśnie chyba ostatnie buy mieli w okolicach 3,8, ja miałem ostatnie buy w okolicach 3,8. Teraz dołożyłem niedawno, jakoś tam dołożyłem trochę, ale takie bardziej marginalne dołożenie do pozycji. Dimitra stanowi ponad 14 chyba 0,7% mojego kapitału stanowiła, jak ten ruch się zaczynał. No i w 2 miesiące zrobiła Dimitra prawie 600%. No, leży ona w narracjach jak najbardziej AI, RWA, także jak ktoś myśli, że jakby agrikultura, <laughs> w sensie rolnictwo, no to tak, no tym się zajmują, tak, tylko no pytanie, co wykorzystują w tym wszystkim. Niedawno też była konferencja prowadzona przez jakby z ramienia NVIDII, niedawno, no z 2 miesiące temu może, prowadzona z ramienia NVIDII, która mówiła właśnie o wykorzystaniu AI w agrokulturze. Oni właśnie to robią i to jest realnie biznes, który ma swoich klientów w świecie prawdziwym, tak, farmerów, stowarzyszenia rolników, czy to w Brazylii, czy w Indonezji, tak więc no wiele ciekawych rozwiązań oferują w moim odczuciu. Między innymi właśnie związanymi z Deforestation Act, który został wydany przez UE w tym roku. W związku z tym jak gdyby produkty sprowadzane do UE, takie jak kakao na przykład, no trzeba wykazać po prostu, że nie pochodzą z terenów, które były wylesione, tak to tutaj spolszczymy. Ale dobra, a po dokonaniu tego ruchu, no <laughs> nie mogę powiedzieć, że ja tutaj troszeczkę dokonywałem 10% realizacji wkładu własnego na 26 centach właśnie, co ciekawe, tu tych okolicach właśnie. No i cena się zatrzymała, nastąpiły spadki, no i praktycznie większość tego ruchu odreagowaliśmy, bo teraz no 64% spadku mamy od tego szczytu. No i teraz jest moment do buy, <laughs> a ten moment do buy nie był tu, tak, bo ktoś to tutaj kupował. Skoro ta cena poszła wyżej, to ktoś za te 15 centów kupował, no i dobra, no miał te wzrosty przez chwilę 72% w tydzień, tak? Ale no później czekał go ruch od tych 15 centów, ruch spadkowy rzędu 42%, tak? No my aktualnie jesteśmy 100% do przodu.
Swoją drogą ja zrobiłem ten błąd na innym tokenie, ale to już było ponad rok temu. L2, tak więc kto jest bardziej, już siedzi w krypto, to zapewne wie, <laughs> że był to zły ruch <laughs> inwestycyjny. Ale okej. W każdym razie właśnie odreagowaliśmy tutaj znacznie, dolecieliśmy nawet odreagowaliśmy w pewnym momencie 74% tych wzrostów, które nastąpiły. Dlaczego uważam, że robi się tutaj dołek? Już sobie troszkę przyspieszymy. Dlatego, że tutaj właśnie cena poruszała się w wyraźnym kanale cenowym, no i ten kanał cenowy był kanałem wzrostowym. W związku z tym dokładnie jak nałożymy sobie tę linię, no to widzimy tutaj właśnie, że cena zretestowała to miejsce, ten kanał cenowy. No, czy były to jakieś supporty horyzontalne? No można by tak określić, tak, że na przykład to miejsce było takim supportem. Tak więc tak to wygląda. Aktualnie nadal znajdujemy się, ta linia nie jest tutaj idealnie <laughs> rozrysowana. Z tego co widzę, niemniej no widać, że specyficznie to tu troszeczkę wygląda. Choć jak sobie wejdziemy na mniejszy interwał, ja trochę teraz mniej śledziłem Dimitrę, ale w sumie jak wejdziemy na mniejszy interwał, no to widać w sumie, że tutaj jest ta linia gdzieś respektowana. To była próba wybicia tej linii spadkowej, która ciągnie się już długo, bo od kiedy? Ta linia ciągnie się od kwietnia. Ok, ta linia trendu spadkowego ciągnie się od kwietnia. No i była próba wybicia tej linii właśnie na tej jedynce, na H1, ale zakończyła się ona, jak widać, niepowodzeniem na dużym wolumenie. Tutaj było działane, tutaj świeca bardzo zgaszona, czerwono, w związku z tym właśnie spodziewam się spadków w nadchodzących, powiedzmy, dniach na Dimitrze. Gdzie może być, oczywiście nic nie jest poradą finansową, bo nie mam takich możliwości prawnych, że tak powiem, do tego. Nie jestem doradcą finansowym, tak więc sami robicie swój research, sami jesteście odpowiedzialni za to, co się dzieje z waszymi pieniędzmi. Gdzie może być dobre miejsce do buya? Według mnie już dobre miejsce stanowi to 8 centów. Ale takie turbo, turbo? No może nie turbo, bo wiadomo, no jak przyjdzie recesja, no to z Dimitrą nie będzie dobrze. Jak z większością altcoinów. Ale właśnie takie miejsce, które można by określić z perspektywy AT jako no, ciekawe miejsce, no to ciekawe miejsce jest właśnie na niecałych 7 centach. Czyli tutaj przy tym kanale W wzrastającym kanale cenowym, w którym no długi czas stosunkowo, bo zauważmy, że praktycznie rzecz biorąc od października ta cena się kotłowała do marca, tak? Im dłużej w takim kanale cenowym cena się kotłuje, tym większą tam gdzieś credibility ten kanał cenowy ma. Ether, no za dużo tutaj o Etherze nie będziemy mówić, no jakby oczywisty wybór inwestycyjny dla kogoś, kto, że tak powiem, ma jakieś podstawowe pojęcie o krypto. Czy ja jeszcze kupuję Ether, czy nie, to tutaj zostawię ten temat. No niemniej myśmy Ethera już kupowali od, no tutaj, tak, już, no tutaj też. W styczniu 2023 tutaj zaczynały się moje zakupy na Etherze. Nasze zakupy na Etherze, bo już wtedy też grupa była prowadzona. Były w niej wówczas tylko 3 osoby. Tak więc można widzieć, jakie wzrosty ominęły te pozostałe osoby, które doszły. Ale no wiadomo, nigdy nie ma za późno na nic. Zawsze warto, okazje są, były i będą, tak? Albo raczej były, są i będą, tak? Na rynku. Tak więc po prostu warto się czasem zainteresować tematem i poświęcić chwilę, żeby później mieć z tego benefity. Gdzie Ether może spaść? Bo ja bym rozważył najpierw scenariusz spadkowy. Bo myślę, że w ogóle scenariusz wzrostowy sobie zostawimy. No po prostu razy 100 do zrobienia jest jeszcze na pewno. Jeżeli będzie hossa podobna, nawet choćby w części, gdyby była podobna do poprzedniej hossy, no to te 100% będzie od dzisiejszych cen, podkreślam, od dzisiejszych cen, więc nie mówię nawet od tego, co po prostu było tutaj, tak powiedzmy. No a tutaj cały czas gdzieś tego Ethera sobie skupowaliśmy też, jako że stanowi on fundament gdzieś tam naszych kapitałów na rynku krypto, ale też ogólnie w sumie no, dużo mamy Ethera po prostu procentowo w naszych kapitałach. Ja mam sam chyba z 30%. No i <laughs> będę zwiększał, jeżeli będą spadki, to na pewno, gdzie może spaść Ether w związku z tym. Takim fajnym, fajnym miejscem, na pewno tu już coś widać, czyli na poziomie, zważywszy na ETF-y, to ja myślę, że nie spodziewałbym się większych spadków niż 2850, te okolice <laughs> oczywiście, tak? To są jakby, ja tutaj szacuję, ja nie jestem Kamil, żeby Gancarz, żeby tutaj jakoś Zostawmy temat. W każdym razie ja tutaj szacuję, ja nie wiem, czy spadniemy dolar niżej, czy wyżej. W każdym razie po prostu w długim terminie według mnie już tutaj moglibyśmy dokonać ciekawego buy. Tutaj bardzo ciekawego buy. No i nie spodziewałbym się większych spadków, jeżeli nie przyjdzie recesja, niż te 2300 za Ethera. W związku z tym, no, patrząc na risk reward ratio i na względne bezpieczeństwo, które na rynku krypto, podkreślam, nie na rynkach finansowych ogólnie, ale na rynku krypto Ether według mnie daje nam po prostu bezpieczeństwo. Nie będę się rozwodził, bo nie ma tu nic specjalnego za bardzo. No, Ether to Ether w krótkim terminie. W skrócie mówiąc. Tak więc, no, jak ktoś właśnie tam coś czytał o krypto, bądź był na poprzedniej hossie, czy inwestuje od lat w krypto, to już w ogóle powinien być zaznajomiony z tematem. PayPal.